Mordy, w ciągu moich pięciu, sześciu lat, jak streamuję, nie było kamerki łącznie, może ze trzy miesiące.
Nawet pod A P.
Łącznie, przez cały ten okres. Z czego dwa ponad miesiące teraz obecnie. Po prostu chciałbym odpalić kamerkę po tym, jak remont zrobię sobie, tak? Nie odpowiadał wam widok na kamerce, to go nie ma, no a teraz kurwa piszecie o kamerkę, no kurwa mać. Jak remont idzie? Na razie zakupiłem wszystkie rzeczy, jeszcze nie wziąłem się za zrobienie. Jeszcze muszę łóżko kupić, jakiś kurde mebelek fajny. Wiesz, to też potrzebuję na to, nie wiem, z pięć koła, no. Jakoś w przeciągu miesiąca, może półtora ogarnę to. Po co farma, że się popsuła? Bo się popsuła. Bo się popsuła, widzu. Ale mam pieniądze, żeby kupić. Poza tym przynajmniej ze trzy osoby oferowały mi użyczenie czy danie swojej kamerki, więc gdybym tak naprawdę chciał, to tą kamerkę już mógłbym mieć, podejrzewam, że w sobotę nawet. Tak najszybciej, jeżeli miałbym. Czy Suchar oferował mi się, że ten, że może mi dać kamerkę, a w Warszawie możliwe, że się będziemy widzieć. To wy nie lubicie mojego ryja, no to po chuj to. Nie wiem.